Jeżeli oglądasz ten film, to najprawdopodobniej tak jak ja kiedyś, zmagasz się teraz z uzależnieniem od pornografii. Ja niestety odkryłem pornografię w tak młodym wieku jak jedenaście lat i towarzyszyła mi ona przez następne sześć lat mojego życia. W międzyczasie cały czas jej niszcząc. Pamiętam, że kiedy byłem w podstawówie, to każdy o tym gadał i mówił, że to normalne, przecież każdy to ogląda. To takie zajebiste. Patrz, jaką ona ma fajną dupę. I nikt tak naprawdę nie widział w tym nic złego. I w sumie to się nie dziwię. Co takie młode gówniarze jak my mogliśmy wiedzieć o konsekwencjach skorzystania z takich rzeczy? Zresztą wtedy to był taki trochę temat tabu i nie było to za bardzo przebadane, więc tak naprawdę nikt nie wiedział, jak to do końca oddziaływuje na ludzki umysł. A więc tak przez całe swoje młodzieńcze życie oglądałem i coraz głębiej zanurzałem się w świat grzechu i rozpusty, stawając się coraz bardziej i coraz bardziej uzależniony, sięgając po coraz bardziej drastyczne treści. Jako że moje receptory dopaminowe były już tak usmażone, że potrzebowały coraz to mocniejszego bodźca. Aż w końcu odkryłem coś takiego jak rozwój osobisty. I zacząłem się w to zagłębiać i nagle dowiedziałem się, że jednak nie jest to tak normalne, jak myślałem, że jest. Zacząłem studiować ten temat i odkrywać to, jak tragiczne skutki ma to na ludzki umysł, zwłaszcza umysł mężczyzny, szczególnie młodego mężczyzny. I od tamtego czasu postanowiłem sobie, że moją misją od dziś jest to, aby zerwać z tym haniebnym nałogiem. Obiecałem sobie, że przestanę. Minęły dwa trzy dni i znowu wracałem. Obiecałem sobie, że przestanę, że już tego nigdy więcej nie zrobię. dwa trzy dni i wracałem. <laughs> O, komuś się udało dojść do siódmego dnia. Brawo! O, ale fajna dupa mi się wyświetliła na TikToku.
The real heroes.
Znowu wracałem. Tak cały ku... czas. Aż w końcu, po kilku miesiącach moich starań, po zrobieniu dogłębnego researchu i wypróbowaniu setek przeróżnych metod, niekiedy naprawdę poje metod, kurwa, jakiś mnichów Shaolin, znalazłem. Znalazłem sposób na to, aby przerwać ten cały czas ciągle kończący się tak samo cykl. Udało mi się znaleźć sposób, jak przerwać z tym uwłaczającym nałogiem. A więc, co to za sposób? Co po tylu miesiącach nieudolnych starań, ciągłych porażek i momentów, w których czułem się zawiedziony z samego siebie, w końcu pomogło mi przerwać to uzależnienie? Było to powolne redukowanie ilości, jak często to robiłem. Uświadomiłem sobie, że robię to w całkowicie odwrotny sposób niż powinienem. Jeżeli oglądałem to przez tyle lat, czasami nawet po kur... siedem razy dziennie, to jakim niby cudem ja mam przestać to robić po jednym dniu abstynencji? Nie miało najmniejszego sensu. To tak jakbyś powiedział bezdomnemu, że rozwiązaniem dla jego bezdomności jest to, żeby kupił sobie kur... dom. No, no jak? Jeżeli przez ostatnie kilka lat cały czas budowałeś i utwardzałeś tą ścieżkę neuronową w twoim umyśle, to nie oczekuj, że uda ci się ją zerwać od tak. A więc co musisz zrobić? To zastosować zasadę neuroplastyki. Czyli zamiast próbować całkowicie przestać to, co robiłeś przez ostatnie kilka lat, my będziemy dalej to robić, to znaczy ty, ale stopniowo zmniejszać stymulus, jaki dostarczamy naszemu umysłowi poprzez robienie tego. Czyli Najpierw co musimy zrobić, jeżeli na przykład walisz konia do porno, to od dzisiaj możesz to robić tylko do zdjęć. I nie chodzi mi o nagie zdjęcia, dobra? Od dziś odcinamy całkowicie pornografię z twojego życia. Dlatego nie wiem, wybierz sobie jakąś ulubioną platformę social mediów, może to być Instagram, Facebook, obojętnie. I od dziś możesz to robić tylko do zdjęć. A więc co tutaj robimy, to zamiast przerywać całkowicie nasz nawyk, my dalej go robimy, ale zmniejszamy to, w jakim stopniu on stymuluje nasz umysł. Czyli to jest praktycznie to samo, co przy na przykład paleniu papierosów. Jeżeli palisz kilka lat i planujesz rzucić, to nie rzucasz od razu palenia, bo dobrze wiesz, jak to się skończy, tylko stopniowo redukujesz to, jak często palisz i ile palisz. Czyli powiedzmy, jeżeli paliłeś po pięć papierosów dziennie, to teraz palisz po jeden, dwa papierosy dziennie i tak dalej, i tak dalej. Czyli przez następne jakieś od jeden do trzech tygodni robisz to tylko do zdjęć. Następnym etapem jest to, aby przejść od wszystkich kont, do jakich tam se to robisz, do tylko jednego wybranego profilu. Tylko jednego. A więc wybierasz sobie swoje ulubione konto i od dziś możesz to robić tylko do tego konta. Przez następne od tam jeden do dwóch do trzech tygodni. I ostatni, trzeci etap. Na tym etapie nie powinieneś już mieć żadnych chęci do tego, aby walić konia. To znaczy się, będziesz je mieć, ale powinny być na tyle słabe, że będziesz w stanie z łatwością się im oprzeć. A więc brawo! Zmieniłeś to, w jaki sposób operuje Twój umysł. To była jedyna skuteczna metoda w moim przypadku i uważam, że to najlepsza możliwa metoda. Oczywiście pewnie się znajdzie kilku takich w komentarzach, którzy powiedzą, że od razu im się udało to zrobić, ale no nie było tak w moim przypadku i musiałem wykorzystać tą metodę i na szczęście udało mi się to zrobić. I wiem, że ta metoda pomoże wielu chłopakom, jako że większość chłopaków na pewno nie będzie w stanie od tego po prostu przestać. A więc jeśli zmagasz się z nofapem i nie wiesz, co zrobić, to zaufaj mi, zrób to, co Ci powiedziałem w tym filmie, a po jakichś dwóch miesiącach zobaczysz, że już nie będziesz w ogóle o tym wszystkim myśleć. To nie będzie w ogóle już częścią Twojego życia. I to tyle. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Jeżeli tak, to zostaw suba, łapkę, napisz jakiś fajny komentarz, prześlij ten filmik do znajomego, jeżeli myślisz, że może mu to pomóc. A w opisie zostawiam Ci link do darmowego planu treningowego oraz do naszego serwera Discord, gdzie znajduje się wiele więcej chłopaków takich jak Ty, którzy również chcą zmienić swoje życie, dlatego jeżeli chcesz ich poznać, to serdecznie Cię do tego zapraszam. I tyle. I pamiętaj, szkoda życia na bycie pizdą. Pozdro.